To się puścisz i potem.
Ale jak będzie, to też proszę po i przed. Wrażenie.
Ja mam całe plecy czerwone.
Paulinka, jak pobło? Jak tam? Powiedz.
Fajnie.
Powiedz coś więcej.
Na głowie. Co mam powiedzieć?
Coś więcej.
Pajęczynie się zaplątałam.
Sieci, sieci, sieci.
Masz czas, żeby mi zrobić dobieranego, bo mi grzywka leci.
Idźka.
Gośka. No proszę pana, ja zaraz się zabiję.
Ja byłam tam! Niech pan ci powie.
Gosia, ja muszę to mieć, jak ty się zabijasz.
No i w koleżankę nie wierzyłem.
Nie! No, widzicie? Jaki ze mnie hardcore.
Co?
Chodź tu powiedz dziewczynom, że byłaś na górze.
Nie.
Sprawozdanie, sprawozdanie.
Jak tam było? Ten oto pan zwątpił we mnie.
Nie!
Ja wiedziałam.
Dobra. Wychodzę z założenia, kto dużo mówi, ten mało robi. Ale tu się stało inaczej.
Wiedziałam, że dam radę. Więc
Pamiętnik z wakacji.
Koleżanko, pojedynczo karabinki odpinamy, nie podwójnie.
Ja weszłam.
W tą stronę.
Byłam tam. Przefrunęłam. Sorry. Przegalopowałam niczym Pegas na skrzydłach przez to coś.
Rozluźnić trochę tłok.
Brawa.
Prawą stronę do prawej.
Potem
Zabijam komara przy okazji.
Chyba Biedronka, ale dobra. Potem poszłam tam i szłam tak. Tak?
Spokojnie, spokojnie.
Dokładnie tak.
Tak? To tak.
Brawa, brawa.
Walczykiem.
Jeszcze wyżej sobie, jeszcze wyżej.
Później poszłam tam.
Właśnie tutaj stań Wejdź na platformę.
Zaczęłam się wahać.
Spokojnie.
Zaczęłam się wahać, ale potem stwierdziłam, że ten pan powiedział, że ten pan we mnie wątpi, nie? I wiedziałam, wiedziałam, nie no, muszę przejść!
Nie ma takiego.
Poszłam, zaczęłam się chwiać. Brawa. Zachwiałam się tak bardzo, ale potem doszłam do
Karabinki
Teraz się zaklaskajcie, bo się przed wami otworzyła.
Odetnij drugi.
Doszłam do wniosku, że dam radę. No i przeszłam.
Brawo!
Ten oto pan, niech pan tu na pana pokameruje, proszę pana. Ten oto pan
Teraz tutaj w tą stronę.
Boże jedyny.
powiedział, że Powiedział, że we mnie zwątpił.
Tutaj, przede mną, przede mną. Spokojnie. Albo koleżanka zejdzie. Koleżanko!
Zwątpił, ale dałam radę. Dziękuję.
A oni nie wchodzą?
A gdzie brawa?
Możesz na chwilę, bo to
Jezu, Olka.